W dzisiejszym odcinku energia w stu procentach darmowa. Na naszym przykładzie. Szczęśliwców mających inwertery hybrydowe i magazyny energii, które produkują energię również bez połączenia z siecią publiczną, jest u nas mniej niż wyznawców latającego potwora spaghetti. Już dziś, nawet w piękny słoneczny dzień, wystarczy wzrost napięcia powyżej dwustu pięćdziesięciu dwóch woltów albo znaczny spadek napięcia na choćby jednej fazie, by fotowoltaika przestała działać. Najlepszym rozwiązaniem, bezobsługowym i darmowym w eksploatacji, jest instalacja fotowoltaiczna działająca niezależnie. Posiadacze prosumenckiej fotowoltaiki sądzą często, że wystarczy wymienić u nich inwerter na hybrydowy, by, dopóki świeci słońce, korzystać z darmowej energii. To prawda, z tym, że nie cała. Brakuje w tym rozumowaniu magazynu energii, bez którego nasza hybryda, przy braku napięcia w sieci, działać nie będzie. Tym magazynem nie może być byle jaki akumulator, ale dedykowany do konkretnego inwertera, który będzie potrafił się z nim komunikować. To oznacza z kolei, że będzie drogo. Przy instalacji fotowoltaicznej o mocy zbliżonej do dziesięciu kilowatopików zakup samego inwertera hybrydowego to jakieś dziesięć tysięcy złotych. Niewielki magazyn energii, choćby o pojemności pięciu kilowatogodzin, to przynajmniej drugie tyle. Jeśli zlecimy montaż wyspecjalizowanej firmie, będzie nas to kosztowało odpowiednio więcej. Lepszym rozwiązaniem, zwłaszcza dla firm, o czym będzie dalej, wydaje się instalacja typowo off-gridowa, budowana od podstaw jako niezależna od sieci, zwana też wyspową. Po pierwsze i najpiękniejsze, nie musimy nikogo o nic pytać ani wysyłać zgłoszeń. Za produkowaną przez siebie energię nie zapłacimy ani grosza, nawet z tytułu opłat przesyłowych, jakościowych, ilościowych, czy jakie sobie jeszcze decydenci wymyślą. Nie ma znaczenia, czy mamy odpowiednią moc przyłączeniową, czy w ogóle mamy licznik energii albo umowę z operatorem sieci. Jak widać, w siedzibie naszej fundacji mamy działające obok siebie dwie instalacje. Z prawej wyspowy inwerter off-grid, o którym tak naprawdę jest ten film, do którego podłączone są wszystkie odbiorniki. Mówiąc inaczej, każdy wat energii zużywany w budynku musi przepłynąć przez niego. Inwerter pobiera energię najpierw z paneli na dachu, a jeśli jej brakuje, dobiera sobie odpowiednią ilość z magazynu. Prąd z sieci zaczyna pobierać tylko wtedy, jeśli wszystko inne zawiedzie. Z kolei, gdy panele produkują więcej energii niż zużywamy, doładowuje nią magazyn.
Ma dość ciężką pracę, bo oprócz typowych urządzeń musi zasilać również ogrzewanie daleką podczerwienią na powierzchni około pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Inwerter z lewej to typowy prosumencki on-grid. Produkowana przez niego energia jest konsumowana przez kolegę z prawej, jeśli własnej mu nie wystarcza, a jej nadwyżka trafia do wirtualnego magazynu w sieci publicznej. Magazyn ten puchnie latem, za to zimą opróżniamy go niemal do zera. Niestety, osoby i firmy, które założyły sobie fotowoltaikę po pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, z takiego magazynu korzystać już nie mogą. Ich energia oddawana do sieci wyceniana jest w pieniądzu według rynkowych cen miesięcznych. Uzyskane w ten sposób środki służą na pokrycie kosztów zakupu prądu, na przykład po zmroku, gdy panele już nie działają. To pozwala obniżyć średniorocznie cenę pobieranej energii z sieci o około pięćdziesiąt procent, zależnie od fantazji decydentów ustalających te brane z sufitu ceny. Obydwa inwertery mają własne, niezależne zespoły paneli fotowoltaicznych. Po co jednak komplikować sobie życie, montując dwie instalacje? Głównie dlatego, że w naszym przypadku ta prosumencka jest zbyt mała do naszych potrzeb i wcześniej przynajmniej raz w roku przychodziła faktura na kilka tysięcy złotych. Teoretycznie moglibyśmy ją po prostu rozbudować. Górna dozwolona granica to przecież pięćdziesiąt kilowatopików. Słowo klucz to teoretycznie. Po pierwsze, musielibyśmy zwiększyć moc przyłączeniową, co wiąże się z wymianą kabla zasilającego po stronie operatora sieci. Znając z autopsji tempo jego działania, mieliśmy uzasadnione obawy, że najmłodsi z nas przejdą na emeryturę, nim się to dokona. Ponadto działały nam na nerwy okresowe zaniki napięcia, przez które musieliśmy wstrzymywać działalność, i powtarzające się nadnapięcia w sieci, czyli wzrosty napięcia powyżej dwustu pięćdziesięciu dwóch woltów, które wyłączały nasz falownik i zmuszały do pobierania stu procent prądu z sieci, nawet gdy pięknie świeciło słońce. Istnienie lub nieistnienie tej prosumenckiej fotowoltaiki nie ma zresztą żadnego wpływu na działanie instalacji, o której traktuję ten film. Uruchomiliśmy ją całkowicie niezależnie od operatora sieci. Nie musimy jej nikomu zgłaszać, przejmować się mocą umowną, nadnapięciem albo zupełnym jego brakiem. W odróżnieniu od instalacji prosumenckiej nie wprowadzamy bowiem naszej energii do sieci. Podłączyliśmy do niej dwadzieścia paneli fotowoltaicznych, co daje prawie dziesięć kilowatopików.
Działa to tak. W pierwszej kolejności czerpiemy energię z paneli fotowoltaicznych. Gdy produkują więcej niż zużywamy, ładowany jest magazyn energii. Po jego naładowaniu inwerter zmniejsza produkcję z paneli do poziomu aktualnego zużycia. Kiedy jednak nasze zużycie wzrasta tak bardzo, że panele nie są w stanie go pokryć, inwerter pobiera z magazynu zgromadzoną wcześniej energię. Zbyt dużo jej tam nie ma, raptem pięć kilowatogodzin. Wystarczy na pracę komputerów, drukarek, oświetlenie i tak dalej. Jednak próba zasilenia ogrzewania z tego magazynu skończy się po niecałej godzinie całkowitym opróżnieniem go. Wiemy, bo próbowaliśmy. Dopiero po wykorzystaniu wszystkich darmowych możliwości pozyskania energii inwerter zaczyna pobierać prąd z sieci. Zimą własna produkcja jest dość mizerna i około osiemdziesiąt procent musimy dobierać z sieci. Za to przez pozostałe osiem miesięcy w roku proporcje się odwracają. W sytuacjach krytycznych zawsze możemy odpalić agregat prądotwórczy, również podłączony do inwertera. Finansowa opłacalność produkowania energii elektrycznej z agregatu jest słaba. Na wytworzenie jednej kilowatogodziny musimy zużyć zero przecinek siedem kilograma propanu, ale świadomość, że nikt nam nie wyłączy prądu, jest bezcenna. Opłacalność ta zmienia się diametralnie, jeśli wykorzystujemy również generowane przez agregat ciepło odpadowe. O tym jednak traktuje nasz poprzedni film z kogeneratorem Plus w roli głównej. Co istotne, instalacja nie działa zero-jedynkowo, albo panele, albo sieć publiczna. Inwerter z sieci dobiera tylko tyle energii, ile brakuje mu do pokrycia bieżącego zapotrzebowania. Do instalacji wyspowej nie możemy zastosować jednak zwykłego inwertera typu on-grid. Osoby lubiące hazard mogą kupić sobie inwerter wyspowy naprawdę tanio na AliExpress. Jednak jest to kupowanie kota w worku bez dostępu do weterynarza. Do off-grida nie trzeba za to podłączać wciąż bardzo drogich baterii litowo-jonowych. Mogą to być zwykłe kwasiaki wyjęte z wózków akumulatorowych, a nawet cztery zwykłe samochodowe akumulatory rozruchowe dwanaście woltów połączone szeregowo. Trzeba jednak liczyć się z tym, że posłużą nam kilka razy krócej niż litowo-jonowe. Coś za coś. Prezentowana instalacja jest korzystnym ekonomicznie rozwiązaniem dla firm, jednak dla właścicieli domów jednorodzinnych jakby mniej. Firmy, przynajmniej te działające legalnie, zużywają bowiem wyprodukowaną energię na bieżąco, głównie w dzień, gdy pracują panele fotowoltaiczne. W domach jest odwrotnie. Największe zużycie pojawia się wieczorem, kiedy słońce już zaszło i panele prądu nie produkują. Przechowywanie dużych ilości energii jest wciąż dramatycznie drogie. Taniej będzie zatrudnić kogoś do kręcenia dynamem.
Chcąc maksymalnie obniżyć rachunki, trzeba przewymiarować taką instalację, bo niestety nie zawsze będzie świeciło słońce. Instalacja taka jak nasza w słoneczny dzień może wyprodukować nawet sześćdziesiąt kilowatogodzin energii, a w pochmurny może to być dziesięć albo pięć. Zimą średnia produkcja wyniosła u nas zaledwie dwa przecinek cztery kilowatogodziny dziennie. Choć przyznać trzeba, że tegoroczna zima była wyjątkowo mało słoneczna. Oczywiście część energii będzie się marnowała nawet w firmie, popołudniami, w dni wolne od pracy i w dni bardzo słoneczne. Jeśli jednak takiej instalacji nie zbudujemy, zmarnuje się nam sto procent energii słonecznej.